Hej, z tej strony Marcelo. Witajcie w nowym odcinku ze Subnautiki. <clears throat> Tworzę nowy świat już. I jeszcze nie mam zbyt dobrego sprzętu, żeby nagrywać, ale już niedługo będę miał komputer i będziemy normalnie mogli dobrze nagrywać. Więc na razie będę nagrywał tylko przez telefon. No, wiecie, grę, bo gram na PlayStation 4 i wtedy, gdy już będę miał komputer, to będę nagrywał inne gry i też lepsze.
Launch in 3, 2, 1.
No i to piękny, piękny początek. No i klapa. Klapa się rozwala i za chwilę w nas uderzy. Pył. Okej. Gasimy, gasimy, gasimy. Gasimy ogień! Dobra.
You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome.
Doznano niewielkich urazów głowy w tej okoliczności.
This PDA has now been in emergency mode with priority to keep you alive on this alien world.
PDA zostało teraz ponownie uruchomione w trybie awaryjnym i ma jeden cel: utrzymać cię przy życiu w obcym świecie.
Please refer to the databank for detailed survival advice.
Proszę odnieść się do bazy danych po szczegółowe porady dotyczącej przeżycia podwodnym.
Good luck.
Dobrze. To ja wiem. Ja już grałem w Subnautikę. No i wychodzimy. I Aurora nas wita.
The Aurora suffered orbital hull failure.
Ja wam dodam tutaj taki ekran Subnautiki.
Cause unknown. Zero human life signs detected.
Taki logo. Ale na razie taka. Dobrze. Na razie zobaczę, co mogę skraftować. <clears throat> Mam chrypę jakoś. Na pewno sprzęt i standardową butlę. Okej, no to ja lecę po standardową butlę.
Jakby no, po tytan i wtedy po standardowe butle dopiero. Bo ten. Bo z tego się tworzy. Okej. Nie, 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 nie. Ała. Ała. Ja może pójdę do fabrykatora apteczek. To jest podobny spawn, co ja się wtedy kiedyś się spawniłem. Co miałem zrobić? A, no tak, po fabrykator apteczki. Apteczka. Może się już uleczę. Sorry. No. Ja może trochę rozgłoszę. Czekajcie. Kurde, tlen mi się kończy.
Oxygen.
Szukamy tytanu. A tu powinna być gdzieś jaskinia. <clears throat> Tak, o tutaj. Znam ten spawn. Już byłem na tym spawnie. Uff, udało się. I teraz trzeba będzie szybko wypływać. Za chwilę jak się skraftuje butlę lepszą, to nie trzeba będzie już tak. Jest.
Detecting sulfur deposits in the local cave systems.
To była ruda miedzi.
Sulfur is an essential component of the repair tool.
O! Ołów.
Copper is an essential component of all powered equipment. Your probability of survival has just increased to unlikely, but plausible.
18. Oxygen.
Oxygen.
Ja nie będę za dużo mówił, bo ja nie jestem przyzwyczajony do dużego Mówienia, <clears throat> więc będziecie musieli oglądać tak jakby trochę w ciszy. Bo ja nie jestem przyzwyczajony, gdy gram, to rozmawiać. Kurde, tu niczego nie ma. Tu widzę tylko kwarc. Nie ma tu tytanu. O, tutaj jest. Ja to najpierw wypłynie na powierzchnię.
Oxygen.
Gdzie to? Halo? Tutaj? Nie. Gdzie ja wypływałem? XD. Zgubiłem jaskinię. Tu będzie wapień, ale tam zapewne będzie też ten taki wybuchający.
Oxygen.
No ale ja nawet nie mogę zbudować skanera. Tutaj trzeba zeskanować coś zapewne. Co to jest? O właśnie, Searchlights. Jakby ktoś pierwszy raz oglądał Subnautica, to Searchlight to jest taki sprzęt do szybszego poruszania się. Ruda miedzi. Oxygen.
Oxygen.
Mam tylko jeden tytan. No właśnie. Do butli potrzeba było 3. Tak, 3. Na razie mogę zrobić flarę. Skaner najważniejszy, ale nie mogę na razie nic prawie zrobić. Mogę zrobić szkło. I co? Do tego trzeba rudę miedzi i grzyb kwasowy. Wtedy będę mógł już skaner zrobić. Dobra, idziemy po skaner. Grzyb kwasowy. To jest to. Okej. Nie wiem, ile tam trzeba było. Ale na pewno ileś.
Nie mogę zrobić.
New blueprint acquired.
3 bloku. A, ogniwo energetyczne to nie. To mi trzeba. Skaner. Na pewno.
The scanner can be used to synthesize blueprints from salvaged technology and to record alien biological data.
Skanujemy siebie. No, czemu włączyło mi? Skanujemy siebie. I mamy.
Self-scan complete.
Jest koniec.
Vital signs normal. Continuing to monitor.
Jest okej. Chodź tu, łupeczek. Chodź się zeskanować tutaj. No jakie to jest szybkie. I złapałem. Ja bym trochę tu poskanował na razie, bo się przyda trochę tego. Tu jest pęcherzówka. To ja wiem. Tu pęcherzówka.
Alien life forms may have unexpected applications.
Potrzebuję jeść, potrzebuję trochę jeść.
Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
No i to jeść. Ale wodę sobie też zrobię.
The fabricator cooks small organisms while disposing of the skeletal structure, bodily fluids, and internal organs, thus rendering them safe for human consumption.
A! Ale jestem głupi. Przecież my tu mamy w schowku. No jak jestem głupi, mieliśmy to w schowku wszystko prawie. Ale tytanu nie. No, przyda się. Mogę to zeskanować tu? Roślina siarkowa. Zjedz coś. No to właśnie tutaj mam jedzenie. Smażonego łupacza.
Oxygen.
O nie, tlen, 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 tlen. Nie, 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 wypływaj, wypływaj, wypływaj. Uff. Prawie bym żem umarł. Gdzie? Zapewne mnie słabo słyszycie, bo ja jestem trochę daleko od tego, od telefonu. Ale to nic. Co nie?
Nie wiem, ja bym tą butlę dzisiaj, no, w tym odcinku tylko skraftował. Poszukałbym czegoś jeszcze do skraftowania, no i bym zakończył odcinek. Ale byście zapewne chcieli trochę pooglądać. Ile mam to? Okej. Zeskanowano. Niebieska plama. Właśnie w nocy najlepiej tylko skanować te rzeczy.
Oxygen.
Wiem. Tu jest ten ogromny księżyc. Czy to co to jest? Nie wiem. Wody mógłbym sobie zrobić.
Detecting increased local radiation levels. Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core, sustained during planetfall.
Wiecie co? Ja bym się teraz szybko przebrał i za chwilę bym do was wrócił. Poczekajcie. Okej, już jestem. I zapewne już się zrobił jeszcze nie dzień? Kurczę. No to ja nie wiem, jak ja tą tytan zbiorę. Jak tu nic nie widać teraz. A nie mam nawet latarki, mam flarę. Ale to flara ledwo co daje. Czekaj. Nie no dobra, trochę światła daje. Rzuciłem tu, gdzie nie ma nic. Zużyłem właśnie flarę. Ale flarę da się łatwo skraftować. Jeden tytan. Którego nie mogę znaleźć. No.
Oxygen.
Wypłynę na powierzchnię i rzucę tam flarę.
Okej, już nie ma flar. Brawo ty. Nie masz flar. O, czyli tutaj jest ten. Ja wypłynę na powierzchnię i wlazł do tej jaskini właśnie. Ale już się dzień robi, to dobrze. No tam wschodzi słońce. A tu nic nie zachodzi. A Subnautica taka jest już. Najgorzej, że w tych jaskiniach nic nie widać. Mało co widać. Tutaj. Właśnie. Oto tu jest to miejsce, w którym było tak... Co? Aha. I znikły teraz te rudy. Bo tu były rudy wcześniej.
Oxygen.
Fajnie, płynę. Okej. Ogólnie to jest mój pierwszy odcinek, gdzie tak dużo muszę rozmawiać. A da się zebrać tą flarę? Da się jeszcze zebrać flarę. I ona jest odpalona. Ojo. Dobra, przydatne. To jest piaskowca. Piaskowca mi się nie przyda, bo to tylko...
Silver-based wiring kits are an essential component of many habitat modules. Oxygen.
No nie, no nie, duszę się. Nie ma wyjścia. Trzy. Nie, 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 nie duś się, nie duś się, nie duś się, nie duś się. Wypłyń, wypłyń. Kurde. No nie. Okej, jeszcze flara działa, płyniesz. Gdzie jest jaskinia to? Zgubiłem jaskinię. A no tak! Przecież ze złomu jest dużo tytanu. Jak? Ja jestem głupi. A, to jest moja druga flara. Dobra, okej. I ta flara chyba się teraz nie używa. Nie wiem.
Oxygen.
No dobra. Królowiec mózgowaty mnie uratował. Ale nie do końca. Okej, dobra.
Możecie też pisać w komentarzach, jaką serię wam robić, bo ja nie wiem. Ja mało nagrywam, bo nie wiem, jaką serię mam robić. Jakąś gamingową. Vlogów na razie nie mogę, bo wiadomo. Ale potem jak będę już mógł vlogi robić, to vlogi. Nie wiem, co chcecie. Jest. Tytan.
Oxygen.
Powierzchnia, powierzchnia, powierzchnia. Halo? Powierzchnia. Nie, dobra, duszę się. Kurczę, czemu ja tyle umieram? Ja. Ale dobra, mogę już stworzyć. A nie. A gdzie mój tytan? A, wiem, co się stało z moim tytanem. Nie. Jednak nie wiem. Ja miałem złom. No złom mi zabrali. Złom mi ukradli. XD. Ja bym płynął w miarę w stronę Aurory, bo tam będzie dużo złomu. W sumie jak ona się rozbiła, to się nie dziwię. Tylko żeby nie spotkać Reaper Lewiatana. To jest największy cel. Dobra, mamy złom. Czekaj, gdzie jest ten? Tu. A ogólnie to przecież ja mogę robić tak o. No kurde. W ogóle zapomniałem o tym. Okej.
Mogę tytan stworzyć. Jak dużo tytanu. Dobra, standardowa butla. Okej. Co ja tu mogę stworzyć?
New blueprint acquired.
A, to. To jest wodoszczelna szafka. Nie, mi nie trzeba. Niepotrzebne. No i to chyba tyle. Nie wiem. Właśnie. O, to jest ta ulepszona butla. Szkło. Ej, to mogę stworzyć jeszcze to ulepszoną. To trzeba tylko szkło. I jeszcze pójść po tytan. Zebrać. Tak? Nie. Trzeba więcej szkła. Dobra, to mogę jeszcze stworzyć. Ale teraz mogę dłużej oddychać pod wodą. Jaja stworzenia. Kolejne. Nie, nie przyda się to jaja. Jedno mogę sobie wziąć. <coughs> Sorry. Nie. No, on tu płynie. Co to jest? Nie wiem. Ała. To było nieprzyjemne. Szkło. Mogę zrobić? Nie mogę zrobić szkła. Trzeba jeszcze jeden kwarc. Serio? No to okej. Tu nie ma? Nie. No co, jak one się zrespiły? No, ała!
Szukać jaskini. Bo w jaskiniach jest najczęściej kwarc.
30 seconds.
Grzyb kwasowy. Ciekawe. Nie, to mi niepotrzebne już. Bo teraz jest potrzebny kwarc. A czy jest to kwarc? A ja wiem, co to jest już. Nie mogę tego zeskanować. Mogę skoczkę zeskanować. No. Okej, już trochę. Okej. No tu jest złomu dużo. No jest dużo złomu, bo jestem blisko aurory. Się nie dziwię. A, mogę jeszcze zeskanować złom. Przyda się. A zobaczmy. Analizacja potwierdza, że szczątki te pochodzą z aurory. No tak jak mówiłem. Z aurory. To jest aurora. Jest kwarc. Ale mnie goni, mnie goni, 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 goni. Uff. Ale tu było zadyma. O ile mogę to ująć. Tak.
Okej. Jeszcze to. Nie to. Trzeba teraz zdjąć z siebie butlę. I teraz mogę stworzyć tą lepszą. Ile mogę oddychać? No już dużo. O wiele dużo. O wiele więcej. Nie wiem. Jakoś. A teraz popłynę poszukać tego schematu do Seaglite'a. Tego w tym takim pudełku. Jeżeli nie znajdę, to nie znajdę. Nie, no to wtedy... Nie wiem, co wam mówić. Po prostu. Tyle. O, tutaj jest. To jest to? Tak, to jest to. I dobrze mówiłem, że to Seaglide. Jeszcze jeden schemat, ale to już chyba nie dziś. Okej. To ja do kapsuły ratunkowej tylko popłynę. Po light poda. No i chyba na dzisiaj wszystko. Ja tylko pochowam rzeczy. No i to chyba na dzisiaj wszystko. Dziękuję za oglądanie i pa.